Pozdro. Teraz będziemy sobie zalewać herbatkę z mojego czajnika leśnego typu Esbit. Proszę bardzo. Niech się trochę zaparzy. To sobie go położę do śniegu. Tak się prezentuje płomień. Śnieżna aura. Jak widać, dopisuje. I pozdrawiam wszystkich włóczykij leśnych. I życzę Wam, żeby wszystkie wędrówki były szczęśliwe, udane. I przede wszystkim pozdrawiam ludzi, wiem, że się powtarzam, szanujących lasy oraz tych, którzy mają siłę mnie oglądać. I pozdrawiam prosto z lasu, Filip Piecowski. Pozdro.